No, minął prawie tydzień od upadku mojego na snowboardzie w Kurzętniku, a bark dalej boli przy pewnych ruchach. Trzeba podjechać do lekarza, do którego właśnie próbuję się przebić przez te korki. Nawigacja pokazuje, że będę lekko spóźniony, no ale zobaczymy, czy dam radę nadrobić trochę. No i co mi ten lekarz powie. Robię co mogę, ale korki są takie, że niewiele się da zrobić w sumie. Jestem na wpół do, do ortopedy. Dobra, dziękuję. Zrobione badanie. Okazało się na szczęście, że bark nie jest jakoś wielce naruszony. Co najwyżej to jest naderwanie mięśnia albo przyczepu barkowego, także temat powinien się w ciągu trzech tygodni wygoić, ale myślę, że miesiąc nie będę mógł grać squasha. To jest najgorsze w tym wszystkim. Ale oby tylko takie problemy. No.